Są w zasadzie dwie drogi, aby nauczyć się aplikacji. Możesz to oczywiście robić samodzielnie, ale tutaj mam podpowiedź, czytaj po prostu nasze maile, tam zazwyczaj załączamy linki do filmów, przejrzyj poradniki na naszym kanale YouTube. W aplikacji są dostępne samouczki, które zazwyczaj wszyscy chętnie wyłączamy, bo chcemy sami poklikać, ale warto przejść te samouczki, one krok po kroku prowadzą przez właśnie większość, większość elementów w ofercie. Możesz wyszukać odpowiedni temat w bazie wiedzy lub po prostu zadać pytanie na saporcie o jakiś temat albo jak osiągnąć jakiś efekt. Druga metoda to wspólne spotkanie, no ale tutaj musisz dać nam szansę na zaprezentowanie możliwości właśnie aplikacji na takim spotkaniu. Możesz umówić się z nami na prezentację zupełnie bez żadnych zobowiązań. Należy wejść tutaj do takiego automatycznego systemu bukowania terminów, zaznaczyć sobie termin, zarezerwować około godziny. No i w tym momencie na takim godzinnym spotkaniu poznasz tą aplikację od środka i pomożemy Ci nawet stworzyć Twoją ofertę, czy też Twój szablon oferty. Natomiast już jako użytkownik SCCOTA będziesz miał swojego opiekuna. On chętnie przeprowadzi z Tobą szkolenie. To już nie jest prezentacja, tylko bardziej szkolenie, które wprowadza Cię na jeszcze wyższy poziom, gdzie już spokojnie przetrenujecie techniki ofertowania, gdzie spokojnie potworzycie kartoteki, potworzycie wspólnie szablony, a więc opiekunem już będziecie pracować na konkretnym koncie, na konkretnych ofertach, na pierwszych Twoich klientach.